No dobra, ja jestem Jan Claiho, to jest kolejny odcinek World of Warships. Miejmy nadzieję, że pójdzie nam dobrze. Oj, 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 ale mamy warunki. I teraz w którą stronę jedziemy?
Bitwa się rozpoczyna.
Kurde, trudno orzec, czy to słoń, czy nosorożec. Ja bym sobie poszedł, popłynął w tamtym kierunku. O tam.
Oczekuję na rozkazy.
To jest początek bitwy, więc może przełączmy się na razie na odłamkowo burzące. Dlatego, że z takiej odległości, jakie tutaj będą na początku, to my raczej nic nie zrobimy tymi.
Zgotujmy im piekło.
O. I teraz plan jest taki, żeby płynąć w ten sposób, chowając się za tymi, za górami, ty, za wyspami, tak? W takiej mgle y, ja bym się raczej nie pakował tam w, w sam środek, bo jak mnie tutaj yy, niszczyciele opadną...
Wykryto siły wroga.
O, tam jest jeden delikwent. I nawet byśmy go sięgnęli, gdybyśmy bardzo chcieli, tylko kurde... On bardzo szybko płynie.
Wykryto nieprzyjacielski pancernik. Wykryto nieprzyjacielski krążownik. Dostrzegliśmy nieprzyjacielski niszczyciel.
Teraz tak.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Bardzo niewielkie szanse, że coś tam... że kogoś trafimy. Tu mamy wygodną pozycję w miarę. Więc ja bym się nie śpieszył z ten, z wychylaniem się tutaj z tej wyspy. To jest bardzo wygodny ten, bardzo wygodna rzecz, taka wyspa. I teraz tam gdzieś jest jakiś pan, tylko czy my go możemy sięgnąć? Możemy go sięgnąć.
Gdzie on jest? Tu on jest.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski krążownik.
O, i on jest... Może nawet gość dostanie coś tam od nas, jakąś przesyłkę. Ja bym się cofnął, bo tam są te, te krążowniki, które nam praktycznie nic nie mogą zrobić. I jak one by się tam zaczęły wychylać, to ja bym się nimi zaopiekował. To jest New York. Dobra. I teraz czekamy, aż będziemy mieli wolny ten strzał.
Zwiadowca w powietrzu.
I to jest czternaście, czyli ja bym dał tak. Trafimy. Za dużo wyprzedzenia daliśmy, tak? Ale to nic. On pewnie nawet nie zauważył, kto do niego strzela, tak? Ja bym się tutaj dał jedną czwartą naprzód. I tu jest New York. On skręca.
Dostrzegliśmy nieprzyjacielski pancernik.
Zobaczymy. Czy będzie aż tak głupi, żeby kontynuować skręt? Będzie aż tak głupi. No, mamy ładne pole ostrzału tutaj, tylko problem jest taki,
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
problem jest taki, że to nam aż tyle, tyle nie daje. O,
Zwiadowca wraca na pokład.
tylko ciekawe, czy my... No nie mamy, kurde. Dzień dobry panu.
Mamy przeciwnika. <clears throat> On stanął w miejscu, kurde. Myślałem, że on będzie dalej tam płynął. A to tak nie działa niestety. A z tej odległości to kurde, trudno tu coś zrobić. No on będzie ten, on będzie tak wahadłowo płynął. Zobaczymy. Nie, tamtego. A widzicie, nie trafiliśmy go, bo on popłynął ten. Ten Jurk się tam, kurde. Zobaczymy.
Umiejętności.
Ostał. On sobie może być zwrócony do nas dziobem, ale to jest New York. Jak dobrze kojarzę, to on jest mniejszego tajeru niż my, więc on oberwie od nas. Solidnie. Ale zobaczymy. On stoi w miejscu, więc powinno go trafić. No drodzy, drogi panie, rusz się pan, bo ja, go, ja pana zaraz zatopię. On płynie do przodu. On jest w moim tym, jest w moim polu wykrycia już chyba, tak? Tak, jest. No zmądrzał i zaczął ten, zaczął płynąć już. Czyli to by było mniej więcej tak. Trafię go?
No, trafiłem go. No niestety. To jest bardzo ładny widok, tylko ja kurde go nie mogę.
Wróg jest bliski zwycięstwa.
Ej, no i teraz jak go... A, no właśnie. No niestety. Ech, nie zrobiliśmy za dużo w tej bitwie, ale nie trafili nas chyba ani razu. <laughs> Dobra. Prawie dwa tysiące free R P, prawie dwieście tysięcy kredytów. No powiedziałbym, że nie jest to ten, nie jest to jakoś bardzo, yy, nie jest to jakiś ten, jakieś super yy, ten, no ale coś tam zrobiliśmy, tak?